Pompa ciepła, przygotowanie i start sezonu grzewczego. Zapraszam na ten materiał. Zacznę od przygotowania, później troszkę o tym, co w trakcie startu. Zaczynam od przygotowania i tutaj podzieliłem to na trzy części dotyczące jednostki zewnętrznej, jednostki wewnętrznej oraz instalacji. Dla systemów monoblok oczywiście jednostka zewnętrzna, wewnętrzna, no to raczej będzie dosyć podobne, niektóre rzeczy będą się powtarzały. No i zacznijmy od jednostki zewnętrznej. Przygotowanie. Zacząłbym od usunięcia jakichkolwiek przeszkód, czy przypadkiem ktoś nie zastawił, czy nie wrosły jakieś rośliny, tego typu rzeczy. Po prostu sprawdzenie, czy jest tam swobodny dostęp, czy jest niezakłócony przepływ powietrza, to są jakby podstawy, ale na nie też trzeba zwrócić uwagę. Szczególnie jeżeli poza sezonem nie za bardzo używamy, jeżeli tylko używamy pompy ciepła do ogrzewania. Kolejna sprawa to oczyszczenie lameli. Lamele, czyli te cienkie blaszki, zwykle aluminiowe, przez które tak naprawdę odbywa się przepływ energii. Tą energię, którą pobieramy z powietrza, właśnie pobieramy przez te lamele. Jeżeli one są zabrudzone, jeżeli są przyblokowane, jeżeli są tam jakieś pajęczyny, takie różne rzeczy, to wpływa oczywiście na wydajność systemu. No i w tym celu warto właśnie przetrzeć, przemyć normalnie strumieniem wody czy powietrza sprężonego. Nie przesadzać oczywiście, trzeba uważać, żeby nie uszkodzić przy okazji, natomiast na pewno warto, to na pewno jest to temat do ogarnięcia. Kolejny temat to uszkodzenie mechaniczne. Ogląd, czy po prostu naocznie nie można stwierdzić właśnie jakichś takich odłamanych elementów albo innych uszkodzeń, patyk gdzieś tam się zawieruszył i mógł wpaść na przykład do wentylatora. Nie ma sensu wymyślać jakichś dziwnych scenariuszy, chodzi o to po prostu, żeby pod tym kątem się przyjrzeć, czy tutaj nie były takie sytuacje. Kolejna sprawa to, czy nie mamy znowuż kolejnego objawu, czyli jakieś ślady wycieków. To byłoby w tym momencie wskazywało na jakieś problemy z czynnikiem. No i w tym momencie rzeczywiście byłaby nam potrzeba pomoc serwisowa. Stan izolacji, tu mam na myśli izolację cieplną. Jeżeli to z biegiem czasu na przykład uległo uszkodzeniu, też warto, to już pewnie we własnym zakresie uzupełnić. Czasami też te systemy nie są zbyt dobrze izolowane, warto rozważyć, czy takiej izolacji na zewnątrz nie dodać pomiędzy budynkiem a tą jednostką zewnętrzną. Tyle o tym przygotowaniu jednostki zewnętrznej. Pomyślmy teraz o jednostce wewnętrznej. Znowuż temat oczyszczenia. Zależy, jak często zaglądacie do maszynowni. Jeżeli rzeczywiście na początku, na końcu sezonu, to w trakcie oczywiście dużo mogło się stać, mogło to zostać zastawione, oczywiście zakurzone. Lepiej oczyścić ten sprzęt, bo on będzie teraz jednak dosyć intensywnie eksploatowany i takie zabrudzenia nie pomagają. Kolejna sprawa to znowuż takie ogląd, wycieki, uszkodzenia, jakieś takie rzeczy, czy tam coś się nie stało, co wskazywałoby na potrzebę interwencji. Sprawdzenie połączeń elektrycznych, troszkę z tej samej kategorii pytanie, znowuż czy naocznie nie widać jakichś takich czy przepaleń, czy przewody pomiędzy jednostką wewnętrzną a sterownikiem na przykład nie są w jakiś sposób uszkodzone. To też warto sprawdzić. No i kolejna rzecz, podobnie jak z jednostką zewnętrzną, tylko teraz w środku izolacja termiczna. Pierwsza rzecz to czy w ogóle jest, bo zdarzają się sytuacje, że no, po instalacji mamy gołe rury, niezaizolowane. Jeżeli chcemy ogrzewać maszynownię, ok, ale zwykle tak i tak tego ciepła się wydziela za dużo, więc no, warto po prostu dla zwiększenia wydajności, dla zwiększenia sprawności systemu zaizolować to, zadbać o to. No i oczywiście, czy nie uległo to jakiemuś uszkodzeniu. Kolejny temat to przygotowanie od strony instalacji. No i sprawdzenie zbiorników oczywiście, jeżeli mamy zbiornik ciepłej wody użytkowej, jeżeli mamy zbiornik buforowy, zbiorniki przeponowe, popatrzeć, czy tam coś dziwnego się nie dzieje, czy nie widać właśnie. Kolejny raz się powtórzę z tymi wyciekami, jakimiś śladami właśnie, czy uszkodzeń mechanicznych. Warto na to popatrzeć. Ciśnienie w instalacji, standardowa sprawa, prawdopodobnie będziecie robili również odpowietrzanie, to tak i tak trzeba będzie uzupełnić, tak żeby ciśnienie było tam w tych okolicach, jakie są dla waszego systemu, prawdopodobnie te 2,5 bara. Wyczyszczenie filtrów, kolejny temat standardowy. W systemie macie dwa filtry. Zwykle ten filtr siateczkowy i filtr magnetyczny. Warto na to zwrócić uwagę, jeżeli nie robicie serwisu corocznie, to trzeba to ogarnąć samemu, bo na pewno nie powinno się tego zostawiać bez interwencji, bez sprawdzenia. Uzupełnienie inhibitora korozji, szczególnie w starszych systemach, no ale tak naprawdę to powinno być od samego początku, żeby ograniczyć tutaj korozję w systemie. Jeżeli macie grzejniki, to w grzejnikach. Oczywiście jedna istotna uwaga, tego inhibitora nie należy dolewać co sezon, tak? Tam zgodnie z zaleceniami producenta powinien być jakiś procentowy udział w instalacji, jest to podane. I to nie jest tak, że ten inhibitor znika, także uzupełnienie co roku może doprowadzić, że w systemie zostanie tylko inhibitor, więc nie o to chodzi. Na pewno W jakimś zakresie wypadałoby uzupełnić co roku, ale na pewno nie w dużym. Tak? Tyle, ile my dodajemy tak naprawdę nowego czynnika ze względu na właśnie odpowietrzenie i tak dalej, warto w odpowiedniej proporcji dodać również inhibitora. Jeżeli nie macie inhibitora, polecam, naprawdę uważam, że to jest sensowny pomysł. Sprawdzenie termostatów grzejnikowych. Tu mam na myśli takie przejrzenie, czy no po pierwsze w jakim są stanie, czy są przykręcone, czy tam coś się nie stało. Zależy, jak macie zamocowane, czasami to jest rzeczywiście bardzo mocno zamocowane, czasami wystarczy potrącić i ten termostat potrafi gdzieś tam się przekręcić i nie działa prawidłowo, ale bardziej chodzi mi tutaj o taką sytuację, która mi się też zdarzyła kilka razy, że trzpień w tym zaworze się zastaje, tak jakby, no nie chcę powiedzieć, że zapieka, ale po prostu nie pracuje, tak, że trzeba go tam delikatnie kilka razy przykręcić, odkręcić, albo nawet trochę przycisnąć przy pomocy młotka. Nie mówię uderzać, tak, chodzi o to, żeby po prostu ten trzpień zaczął pracować, więc na to warto zwrócić uwagę, bo bez pracującego tego zaworu to oczywiście albo będziemy mieli zimny grzejnik, albo niesterowalny. Kolejny temat, no, wydaje mi się dosyć oczywisty, odpowietrzenie grzejników podłogówki. To raczej po uruchomieniu systemu, kiedy to już zacznie pracować, kiedy ta woda będzie ciepła, gdzieś tam trzeba by było przejść się po prostu po wszystkich grzejnikach, szczególnie gdzieś tam drabinkowe. Jeżeli macie gdzieś w łazienkach, to zwykle tam odkłada się to powietrze i no, warto je spuścić, żeby zwiększyć wydajność, tak, żeby efektywność systemu była lepsza, a nie no, część grzejnika zimna albo nawet no, w ekstremalnych warunkach niedziałająca. Ok, na tym bym zakończył takie przygotowanie i przeszedł do uruchomienia ogrzewania, czyli zaczyna się nam sezon i w sumie w dniu, w którym już jesteśmy przekonani, że trzeba jednak to ogrzewanie uruchomić. Jak ja to widzę? Pierwsza rzecz to jest przygotowanie konfiguracji i myślę, że warto zrobić taką weryfikację ustawień. Połączyłbym to z optymalizacją parametrów, czyli wydaje mi się, że warto, tak, moim zdaniem warto opracować sobie taką strategię na sezon. No albo stwierdzić, że ok, robimy tak jak rok temu, albo powiedzieć sobie, nie, no coś się zmieniło, albo ja chcę coś zmienić. Coś się zmieniło, czyli ja zrobiłem jakąś termomodernizację, wymieniłem okna, drzwi, dodałem jakiejś izolacji, ktoś obok zbudował dom, ściana w ścianę, tak, polepszyły mi się warunki izolacyjne budynku. No a druga rzecz, no to właśnie ja postanawiam coś zmienić, czyli tak jak teraz mamy wysokie koszty mediów zapowiadane, albo już nawet są wyższe koszty, no to może jednak będę chciał mieć niższą temperaturę w mieszkaniu. No i to jest coś, co powinienem odzwierciedlić w ustawieniach i pompy ciepła, czyli na przykład wypłaszczyć krzywą grzewczą. Dostosowanie automatyki trochę powiązane, bo na przykładzie takim, że ja w tym roku ustawiłem trochę niższy punkt startu ogrzewania, czyli nie tam 13 stopni średnio, tylko postanowiłem spróbować wytrzymać do 11, no i rzeczywiście to zadziałało. Też robiłem pewne termomodernizacje, więc chodzi tutaj o takie rzeczy. I druga rzecz, którą zmieniłem, to była też zmiana okresu, w jakim jest mierzona średnia temperatura z dobowego na 3 godziny, tak żeby to bardziej dynamicznie działało. W tym okresie przejściowym to jeszcze pomagało, czyli pół dnia, kiedy słoneczko świeciło, było ciepło, system po prostu nie pracował, tak? I dopiero kiedy temperatura zeszła tam w okolice 7 stopni i te 3 godziny minęły, no to zaczynało dogrzewać. Tak to wyglądało. Sprawdzenie termostatów, no niby to się powtarza, ale tu mam na myśli właśnie te ustawienia bardziej temperaturowe i znowuż to się wiąże z tą tak nazwaną przeze mnie strategią, tak? Czyli postanawiam, że gdzieś tam zrobię chłodniej, ok, mogę postanowić, że ma być cieplej właśnie, no to dostosowuję ustawienia termostatów. No i trochę powiązane to są te rozwiązania smart i to też mogą być termostaty, tyle że sterowane z harmonogramem, a nie tylko nastawami, sterowane rzeczywistą temperaturą, sterowane zdalnie i tak dalej, i tak dalej. No to co tutaj należy sprawdzić? No przede wszystkim to wszystko działa na baterię, więc żeby to miało zasilanie, no i zweryfikować ze swoją właśnie strategią, czy to ma być tak samo jak w zeszłym roku, czy w tym roku sypialnia, która była biurem, już będzie tylko sypialnią i chcę mieć tam niższą temperaturę przez cały dzień, a nie tak jak <laughs> ja u siebie miałem, że przez część dnia to było biuro, więc tam ustawiałem wyższą temperaturę. Dobrze, no i teraz już myślę, że można przejść do samego startu ogrzewania. Jeszcze jednak weryfikacja krótka przed startem. Weryfikacja zaworów. Jesteśmy w maszynowni, chcemy uruchomić CO, będzie ono pracowało na obwodach, które nie były używane. No i na przykład wymieniliśmy Czyściliśmy filtr magnetyczny, do tego trzeba pozamykać zawory, no i wiecie, jak to jest. Czasami się zapomni, warto zobaczyć, czy wszystkie zawory są odpowiednio ustawione, pootwierane albo pozamykane, tak, żeby gdzieś nam tam nie powyciekała woda. Więc taki ostatnia weryfikacja przed samym uruchomieniem. No i uruchomienie trybu CO. Zakładam, że na tyle panujecie nad systemem, że potraficie wymusić sami, czyli nie tylko odblokować, ale żeby on rzeczywiście zaczął przy Was pracować. No i warto być wtedy właśnie w maszynowni, zobaczyć, co się dzieje, czy nie ma jakichś dziwnych odgłosów, jakichś nietypowych zachowań, że tak powiem, systemu, czy jakieś alarmy nie wchodzą od razu, tak. Jesteście na miejscu, kiedy to się uruchamia i myślę, że też warto poczekać pełen cykl, tak, czyli wiadomo, że pompa zwykle nie pracuje non-stop i to byłoby trochę dziwne, no więc pracuje w jakimś cyklu dogrzewania i później czekania, aż czynnik zejdzie do temperatury zadanej i znowuż dogrzewania, czyli taki jeden cykl. Warto poczekać, zobaczyć, czy coś dziwnego się nie dzieje, czy na przykład nie potrafi dogrzać, albo właśnie przerywa się praca za często, za szybko dogrzewa. No takie rzeczy warto zweryfikować, bo być może te wcześniejsze zmiany w konfiguracji no doprowadziły do tego, że pompa nie pracuje stabilnie, nie pracuje prawidłowo. Także tutaj bym widział też konieczność takiego nadzoru dla pełnego cyklu ogrzewania, czyli podgrzewanie i później, nazwijmy to, wystudzenie do poziomu, kiedy znowuż zaczyna się pompa przełączać w tryb ogrzewania CO. Tak widzę sam start ogrzewania. No i później myślę, że monitoring przez jakiś czas przynajmniej, jeżeli nie przez cały sezon, no ale nie w takim zakresie, jak tutaj mam na myśli, czyli myślę, że na początku sezonu warto jeszcze troszkę dokładniej się przyjrzeć właśnie parametrom pracy i to mam na myśli właśnie między innymi częstotliwość sprężarki, to czy ta pompa pracuje stabilnie, czy nie przerywa, czy właśnie może nie pracuje za długo. Jeszcze raz, to może być spowodowane waszymi zmianami, które wcześniej wprowadziliście, albo zmianami właśnie w izolacji budynku na przykład, tak? Czy też, tak jak powiedziałem, no to wszystkie przypadki, które mogły wpłynąć na zmianę otoczenia, w którym pracuje pompa ciepła.
Zużycie energii, kolejna rzecz, którą warto monitorować, czyli czy tutaj coś dziwnego się nie dzieje, czy pompa w porównaniu szczególnie do ubiegłego sezonu, albo jeżeli macie nowe urządzenie do oczekiwań, w porównaniu do oczekiwań jednak nie pobiera zbyt wiele energii i to też byłoby coś, czemu warto się przyjrzeć, monitorować. No i kolejny temat to kwestia komfortu oczywiście, bo dużo się mówi o koszcie, ale chodzi też przecież o komfort. Czy po uruchomieniu w tym nowym sezonie, znowuż pod wpływem zmian przez nas wprowadzonych, albo czy to w samej konfiguracji, czy to właśnie przez termomodernizację, nie dzieje się coś dziwnego, na przykład nie przegrzewa nam pokoi, nie jest za ciepło, albo w drugą stronę, czy nie jest za zimno i to też warto na początku po prostu mieć świadomość, tak, że to się nie dzieje od tak, bo jest jakaś pogoda, tylko może właśnie dlatego, że coś zmieniliśmy w pompie albo właśnie przez termomodernizację. No i jakiekolwiek anomalie, czy się nie dzieją. I jeszcze raz to się powtórzę, to mogą być właśnie bardzo krótkie cykle pracy, czyli przerywane. Mogą to być w drugą stronę, bardzo długie cykle pracy. Także tak widziałbym temat przygotowania i startu sezonu grzewczego dla pomp ciepła. Podzieliłem się tym z Wami na podstawie moich doświadczeń pompy woda-powietrze. Używam pompy Nibe. Jeżeli macie jakieś inne przemyślenia, coś, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, albo jakieś pytania, zachęcam do komentowania. Będę się starał w jakiś sposób odpowiadać, a zresztą jeżeli będzie więcej osób oglądało te materiały, to zawsze jakaś życzliwa dusza się znajdzie, żeby pomóc odpowiedzieć. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć.